Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Niech żyje.
No, halo.
Dobry! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Może pani auto przestawić?
O, ja mam przestawić?
No tak, bo mi tutaj zawadza.
Ale do kogo pan dzwoni?
No to pani, no.
No ale to chyba pomyłka.
No nie, pani jest właścicielem tego auta, co tu stoi?
Nie, nie. Ale gdzie?
No tutaj!
Halo? To sobie ktoś jaja robi.
Proszę pani, pani jest właścicielem tego auta?
No halo? A tu nie. No, że mam auto przestawić.
No bo mi zawadza. Ja nie widzę, gdzie mój kotek chodzi. Pani no!
Ja nic nie rozumiem, proszę mówić wyraźniej. To jeszcze jaja robi. No, a na razie nie mam czasu.
To jest kur...